Pełną wersję audiobooka znajdziesz na swiatksiazki.pl.
Media Rodzina przedstawia Josef Lewkowicz, Ocalony. Copyright 2023 by Josef Lewkowicz. Tłumaczył Miłosz Urban. Czyta Przemysław Bluszcz. Realizacja Studio Takto. Ta książka poświęcona jest błogosławionej pamięci Tuwi, którego zabrał nam tragiczny wypadek. Niech mu to będzie wynagrodzone. Przedmowa. Rabi Naftali Schiff i Jonathan Kalmusz. Głodzony, pozbawiony wolności i bity nastolatek przeżywa katorgę sześciu najstraszliwszych nazistowskich obozów koncentracyjnych, a jednak mało kto o nim słyszał. Niniejsza książka jest wyjątkowa choćby już z tego powodu, a jej lektura zmusza do bezustannego zadawania sobie pytania jak? Jak to możliwe, że sierota sam wytrzymuje, kradnąc obierki od ziemniaków i resztki? Jak poniżany przez swoich oprawców, którzy wymordowali całą jego rodzinę, opiera się nazistowskiemu upodleniu i chroni swoje człowieczeństwo, powtarzając jak mantrę: nie wolno mi stać się zwierzęciem jak oni. Czy ktokolwiek byłby w stanie zrobić coś więcej? On zdołał. Zagłodzony prawie na śmierć, sprzeciwił się okrucieństwu i zachował w sobie współczucie, do którego sięgał, ryzykując życie i dokarmiając głodujących towarzyszy niedoli. Cały barak głodujących towarzyszy niedoli. Ktoś mógłby wyciągnąć pochopny wniosek, że skoro po II wojnie światowej odbudował swoje życie, jego historia, choć piękna i ważna, ma proste przesłanie. To, jak ten sam chłopiec tuż po wyzwoleniu zrzucił z siebie obozowy pasiak, by zmienić go na mundur wywiadu Armii Stanów Zjednoczonych i ruszył w pościg za najokropniejszym masowym mordercą nazistowskich Niemiec, jest opowieścią niesamowitą i wyjątkową. Ale tak właśnie było. Poznajcie zatem Josefa. Stosunkowo rzadko się zdarza, by ktoś trafił na fakt niemal zupełnie nieznany, który jednak powinien być na ustach całego świata. Kiedy w 2018 roku po raz pierwszy spotkałem Josefa Lewkowicza i poznałem jego szerzej nieznaną historię, wiedziałem, że należy ją opowiedzieć. Josef wielokrotnie powtarzał, że jest zerem, nie bohaterem. A jednak to on postawił przed obliczem sprawiedliwości jednego z najbardziej rozpoznawalnych komendantów obozów koncentracyjnych, Amona Götha, którego okrucieństwo stało się szerzej znane dzięki filmowi Lista Schindlera. Wybitny historyk, profesor David Crow, opisuje Götha jako jedną z najgorszych bestii niemieckiej nazistowskiej wojny przeciwko Żydom.
Jednak jeszcze do niedawna było niejasne, w jaki sposób został po wojnie zdemaskowany.
Josef ze szczegółami pamięta rolę, jaką odegrał w tej historii.
Ale nie posiada ani skrawka dokumentu, który by ją potwierdzał.
Jedynie intrygująco wyjątkową fotografię
przedstawiającą aresztowanie tego nazistowskiego masowego mordercy, której nie ma w swoich zbiorach żadne muzeum, żadne archiwum, ani w ogóle nikt inny na świecie. Ją oraz portretowe zdjęcie Oskara Schindlera, odręcznie podpisane i opatrzone dedykacją zaczynającą się od słów
„Dla mojego drogiego przyjaciela Josefa”. Przełom w dowiedzeniu autentyczności historii Josefa zawdzięczamy pracy Jonathana Kalmusa.
Ten filmowiec, dziennikarz i współpracownik przejrzał 100 tysięcy dokumentów, żeby zebrać bazę niepodważalnych faktów i na jej podstawie zweryfikować historycznie przeszłość Josefa. Jemu również należy w całości przypisać ujawnioną w tej książce nową historię pojmania, identyfikacji i późniejszego procesu Amona Götha. Lecz to jeden z autorów niniejszej książki, Michael Calvin, sumiennie posplatał wszystkie wątki badań, tworząc zapierającą dech w piersiach opowieść historyczną
i wspaniale uzupełniając ją wieloma aspektami długiego życia Josefa,
by ostatecznie oddać mistrzowsko skomponowaną i kompletną autobiografię.
Niniejsza książka wiernie oddaje myśli i ducha Josefa.
Więc wielkim zaszczytem było przyglądać się, jak nasz pomysł nabiera kształtów i jest realizowany przez autora wielu bestsellerów, a jednocześnie wyjątkowo skromnego mistrza słowa, który przedstawił mi się po prostu jako Michael. W historii Josefa chodzi o znacznie więcej niż tylko rozwikłanie historycznej zagadki. Pokazuje ona jego znaczącą rolę w kształtowaniu naszego człowieczeństwa. Tego, jak cywilizacja reaguje na zło w niewyobrażalnej skali i jak, miejmy nadzieję, możemy wspólnie uchronić miliony z nas przed powtórką w przyszłości. Istnieje bowiem przerażająca alternatywna rzeczywistość, która wydarzyłaby się po II wojnie światowej, gdyby nie zasady moralne i odwaga Josefa oraz wystarczającej liczby innych osób na samym początku kształtującego się dopiero powojennego porządku świata. Historyczne dokumenty potwierdzające jego opowieść uświadamiają nam również, jak niebezpiecznie blisko było tego, żeby żaden z nazistowskich zbrodniarzy nie miał sprawiedliwego i uczciwego procesu w Norymberdze.
Brytyjczycy preferowali zbiorowe egzekucje bez żadnych sądów i wyroków. Rosjanie chcieli pokazowych procesów ze słabymi dowodami i z góry ustalonymi werdyktami. Gdyby amerykańscy przedstawiciele prawni nie wygrali tego sporu przed sierpniem 1945 roku, świat najpewniej nigdy nie zdefiniowałby zbrodni przeciwko ludzkości, nadrzędności prawa międzynarodowego i nie położono by podwalin pod globalną zgodę dla stworzenia uniwersalnych praw człowieka, a zatem jednych z najważniejszych wartości, które dziś bierzemy za pewnik. Amon Göth i trudna do policzenia liczba innych masowych morderców najpewniej uniknęłaby więzienia, gdyby śledczy w sprawach zbrodni wojennych nie zebrali uznawanych przez cały świat dowodów i nie przedstawili ich przed dopiero co stworzonym Trybunałem Międzynarodowym. Rozmiary tego zaplanowanego, wyliczonego i naukowo zaprojektowanego ludobójstwa, które znamy pod nazwą Holokaustu, nigdy nie stałyby się jedną z najlepiej udokumentowanych zbrodni w historii ludzkości. I w ten sposób ówcześni i dzisiejsi negacjoniści byliby zwycięzcami. Znaleźlibyśmy się też o krok bliżej otchłani kolejnych Holokaustów i znacznie oddalilibyśmy się od wolnego, oczyszczonego z nienawiści i równego społeczeństwa, do jakiego dążymy. Nigdy nie zakiełkowałoby w nas marzenie o nim. Ludzkość może dzięki temu osiągnąć znacznie więcej niż oznaczenie punktu zwrotnego w historii. Im bardziej uważam ocalonych za swoich mentorów, tym bardziej uświadamiam sobie, że wszyscy oni należą do specjalnej kategorii ludzi, którzy mogą nas wiele nauczyć. Nie tylko na temat śmierci i zniszczenia, ale i na temat życia. Możemy być świadkami ich joie de vivre. Mogą nam pokazać, jak cenić życie i jak zwalczać zło dobrem. Jak mimo przeciwności odbudować życia i rodziny po tak wielkiej tragedii.
Kiedy poznacie historię Josefa,
zrozumiecie, że jest on wyjątkowy pośród wyjątkowej grupy osób. Zatem jak wiele więcej możemy skorzystać, poznając jego życie i nastawienie. Jako założyciel organizacji J-Roots poświęciłem niemal 20 lat na wspieranie nauki z życia ocalonych. Dziesiątki tysięcy młodych ludzi towarzyszyło nam na ścieżkach Auschwitz i innych miejsc kaźni, ale też wspólnie czerpaliśmy inspirację, odwiedzając wiele innych miejscowości i poznając historię bogatego życia ocalonych, ich heroizmu i korzeni, zanim zostały zniszczone.
Nie znam innego, skuteczniejszego sposobu zapewnienia dobrej przyszłości niż nakłonienie przyszłego pokolenia do zwolnienia i zatrzymania się w pędzie, by zastanowić się nad nauką, jaka płynie z mrocznej przeszłości i niosącej optymizm historii ocalenia. Czas robi jednak swoje i ocalonych jest coraz mniej.
Josefa poznałem w trakcie próby zachowania ich mądrości dla przyszłych pokoleń.
Gdy kręciliśmy film, w którym ponad setka ocalonych dzieli się swoimi historiami. Przekonanie go, żeby udzielił mi wywiadu, nie należało do łatwych zadań. Ocaleni z Holokaustu, których wcześniej poznałem, nie owijają w bawełnę i otwarcie dają wyraz temu, co leży im na sercu.
Josef, delikatnie mówiąc, nie był tu wyjątkiem.
Zdołałem go jednak przekonać, żeby pomógł przyszłym pokoleniom, dzieląc się z nimi swoim wyjątkowym umiłowaniem człowieczeństwa, bo jego ocalenie jest dowodem na hart ludzkiego ducha, który powinien płonąć w każdym z nas.
Josef jest najjaśniejszym
i najjaskrawszym przykładem, żywym dowodem tego hartu ducha, jaki dane nam było kiedykolwiek poznać. Na kartach książki, którą trzymacie w dłoniach, doświadczycie cudu jego wytrwałości i wytrzymałości i jego pragnienia zemsty, manifestującego się pragnieniem budowy lepszej przyszłości czy staraniami o ratowanie osieroconych dzieci. Josef emanuje świdrującą moralną jednoznacznością, poczuciem obowiązku, a większość swojej wytrwałości przypisuje wierze w pomoc innym. Jak często powtarza po polsku, na grzeczności nikt nie traci. Ta postawa wielokrotnie ocaliła mu życie. Wszystkiego tego nauczył się jako dziecko. Od matki, wraz z innymi, głównie żydowskimi zasadami, będącymi fundamentem dla niezliczonych domostw w niezliczonych wsiach, miasteczkach i sztetlach żydowskiej Europy. Wartości te nie dotyczą jedynie przeszłości, lecz są kluczowe na zawsze.
Jeśli Josef mógł podążać za nimi własną ścieżką, wbrew przytłaczającym przeciwnościom, my tym bardziej też.
Jeśli Josef potrafi stanąć dumnie i przejść do historii, podtrzymując sprawiedliwość, pokój i uniwersalną moralność, odziany jedynie w obozowe szmaty i mając za oręż czystą determinację, to my również możemy i musimy. Mamy wielką nadzieję, że każdy, kto przeczyta tę książkę, nie odłoży jej po przewróceniu ostatniej strony, lecz podąży ścieżką Josefa dla dobra przyszłych pokoleń.